I kwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Mamusia Arktos.
Następny przystanek Dolina Wiatru.
Już blisko. Hop.
A, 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 a nie moglibyśmy zatrzymać się i odpocząć?
Chodź, chodź, Grzebciu, to niedaleko. Odpoczniemy na miejscu. No, chyba że nie dajesz rady.
No dobrze. Odpocznę, kiedy dotrzemy do Doliny Wiatru i znajdziemy następny znak smoka. Wtedy będę spokojny.
Jakubie, widzisz, gdzie oni są? Gdybyś się tak nie grzebał, już byśmy wyprzedzili Tabalugę.
E, właściwie, wasza mroźność, to chyba lepiej, że on jest na przedzie. <laughs>
Nic podobnego. Nikt nie powinien być przed Arktosem, panem mrozu i śniegu.
Tak, oczywiście, absolutnie. <laughs> Rozumie się samo przez się, ale możemy mu pozwolić znaleźć znak i zabierzemy go, kiedy już będzie z nim wracał. To o wiele łatwiejsze.
Zaraz, zaraz, cicho. A, tak, właśnie mnie olśniło. <laughs> A gdybym pozwolił Tabaludze zdobyć znak i potem sprytnie mu go zabrał. Tak, <laughs> w ten sposób ten mały smok zrobi za mnie całą robotę.
Że ja na to nie wpadłem.
W drogę, Jakubie, nie traćmy czasu. Przynajmniej staraj się dotrzymać mi kroku.
Tak jest, wasza mroźność. Ojej, oj.
Śmiało, hopsa!
<laughs> Twoja kolej, Grzebciu!
Uwaga, start! O, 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 o,
O, Grzebciu!
Grzebciu! <laughs> Nie utopiłeś się?
Spójrz, co znalazłem.
Jajo! I to ogromne jajo.
Chyba ktoś powinien je wysiadywać.
Ciekawe, do kogo może należeć.
Ech. Hm. Nie widać tu żadnego ptaka. Ani gniazda.
Widocznie musiało zabłądzić.
Jak jajko może zabłądzić? Przecież ono nie chodzi.
No, potoczyło się, biedne maleństwo. Ktoś powinien się tobą troskliwie zaopiekować. Chodź, weźmiemy cię ze sobą.
O, no ale jesteśmy w drodze. Jak się nim zajmiemy? Lepiej znaleźć kogoś, kto będzie na nim siedział.
Tak, bo zostawić też go nie możemy.
Całkiem samego.
Przecież ktoś musi je ogrzewać.
Ech, no dobrze, weźmy je ze sobą.
Proszę, co tam się dzieje? Naprawdę bardzo ciekawe rzeczy.
Wiecie co? To nie jest zwykłe jajo. Jest takie duże i sporo waży, więc myślę sobie, że to mogłoby być jajo strusia.
Strusia?
Tak, wyobrażacie to sobie? Kiedy dorośnie, będzie moim najlepszym przyjacielem. Będziemy pokonywać nawet największe odległości bez najmniejszego wysiłku. Już nigdy więcej nie będę na szarym końcu, bo zawsze będziemy trzymać się razem. Będą o nas mówić. Oto idą szatan prędkości Grzebcio i jego przyjaciel Struś Błyskawica. Oni to mają energię. Tacy zwinni, tacy pewni siebie, tacy... O, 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 a, a, o.
O! O, nic ci nie jest, Grzebciu?
Mnie nic, ale może niech teraz Milunia trochę poniesie to jajo.
Dziękuję.
Mmm, a cóż to takiego ważnego, że się z tym cackają i niosą ostrożnie?
E, wasza mroźność to pewnie jest ten... E...
Sam wiem, małe mądralo, to drugi znak smoka. Moim sokolim okiem dostrzegam, że to jakiś wielki kamień.
E, a dla mnie wygląda to jak jajo.
Ach, nonsens, Jakubie, to na pewno znak i muszę go mieć.
O rety.
Tak się zastanawiam i naprawdę nie wygląda mi to na jajo strusia. Wykluje się z niego moim zdaniem piękny łabędź.
Aha, a nie struś?
Nie, na pewno łabędź, najpiękniejszy, najdostojniejszy z ptaków. Urządzę mu specjalny staw w ogrodzie. Zawsze rano będziemy pływać razem. W ciągu dnia będziemy zajmować się upiększaniem ogrodu, a wieczorami będziemy urządzać przedstawienia baletowe. Tak niezwykłe, że wszyscy goście będą oczarowani. Cała Zielona Dolina będzie o nas mówiła, o Miluni i jej tańczącym łabędziu.
Nie, to struś.
O, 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 o! Strusie nie mieszkają nad rzekami, dlatego uważam, że skoro znaleźliśmy je w trzcinach, to nie ma żadnych wątpliwości, że to jajo łabędzia.
Skąd wiesz, że nie znalazło się nad rzeką przypadkiem? Przecież mogło się poturlać.
E, tam, tak same z siebie jajka nie potrafią się turlać. Ojej!
E?
O, a,
O!
O!
o, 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 przepraszam.
Przepraszam.
Hmm.
Jakubie, będę miał ten znak i następne, wszystkie pięć znaków i zdobędę medalion smoka i wtedy ja będę dyktował prawo. Stanę się panem i władcą całego świata.
Jak, wasza mroźność?
Po prostu, ja... No właśnie, jak? Y, y, czy ja muszę myśleć o wszystkim? To ty masz być moim doradcą, więc proszę, doradzaj.
Już, co tylko wasza mroźność rozkaże.
Przynieś ten znak. No już!
Heh. To jajo to coś więcej niż ciężar do dźwigania.
Tak, bo to jest struś.
Raczej łabędź.
To maleństwo, które musimy ochraniać.
E, ta, tak, oczywiście, oczywiście.
Tak, oczywiście. Tak.
Hmm. A. O.
Grzebcia błyskawica i jego przyjaciel struś. Cóż to za para?
<laughs> Czasami sam jestem zaskoczony swoim nadzwyczajnym geniuszem. Ja zdobyłem znak.
Ale, ale wasza mroźność, cóż to za znak? Co on może oznaczać?
Yy, no oczywiście, przecież to... No to jest... Yy, to jajo.
Ależ to zdumiewające, nie domyśliłbym się nigdy.
I dla każdego, nawet niezbyt bystrego, jest jasne, że oznacza ono... Yy, yy, zresztą to teraz nieważne. Najważniejsze, że ja go mam, a nie ten ogniowy syfon Tabaluga. <laughs>
Gdzie nasze jajo?
E, e, położyłam je tutaj, ale zniknęło.
E, tylko jak?
A, ślady pingwina.
Myślisz, że pingwin z niego się wykluł?
Nie, to był dorosły pingwin.
Jakub!
To znaczy, że Jakub był w jaju?
Grzebciu, on nam je zabrał.
A właściwie Arktos.
Ja, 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 jak to? Do czego Arktosowi potrzebny jest struś?
Albo łabędź.
Pewnie myśli, że jajo to kolejny znak. Albo co gorsza, że znak smoka znajduje się w środku jaja.
A jeśli postanowi rozbić je i sprawdzić?
O nie! Musimy odebrać je Arktosowi.
Pójdziemy po tych śladach. Za mną!
Szybciej, Jakubie, nie wlecz się tak.
E, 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 co się dzieje? E, wasza mroźność!
O, co tam? E? Dlaczego to się tak rusza?
Nie,
Czyżby znowu ten podstępny smok mnie nabrał?
nie, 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 coś się wykluwa.
Uuu, w środku na pewno jest znak smoka. <laughs> I za chwilę go zobaczymy.
Pomyślałem sobie, wasza mroźność, że gdyby tam był znak smoka, to dlaczego Tabaluga szedłby z nim dalej, zamiast zawrócić do domu?
<laughs> Wiadomo, jak zawsze chciał mnie nabrać. Zresztą nieważne, daj mi, ja podtrzymam ten znak mocy. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. <laughs> Czeka mnie wielka chwała. E?
O.
E? E? Weź to, weź to, weź to.
Za mną! O,
O, nasze jajo!
O, o, znalazło się.
wykluło się.
Sio, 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 sio. Jakubie, natychmiast go stąd zabierz.
Idź stąd, zostaw nas, nie gryź jego lodowatości!
<laughs> Zawzięty ten maluszek, prawda? Przynieś, przynieś! A?
O! Proszę.
Uch, nie ty, on, ptasi muszczku.
Pasi, pasi, muśku!
O, jakie śliczne, ostre ząbki.
Ga! Ej, mały, wyrwiesz mi pióra z ogona.
Kto by pomyślał, że takie maleństwo dostarczy tyle rozrywki.
E, tak, rozrywki, nareszcie się nie nudzę. O, o.
A, a może Arktos wcale nie zabrał naszego strusia Pisklaczka. Kiedy mały się wykluł, Arktos zobaczył, że to nie jest znak i po prostu go puścił.
Może tak, a może nie. Oh.
Tak czy inaczej, dalej nie wiemy, czy...
Mówcie zaraz, gdzie jest moje dziecko? Moje maleństwo!
No to już jasne, czyje to było jajo.
Mówcie, co zrobiliście z moim maleństwem!
A, my, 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 my go nie... Nie... Pani Krokodylowo, my nie wzięliśmy pani dziecka. O.
Oddajcie mi moje dziecko! Gdzie moje dziecko?
A nie,
Ojej.
Ratunku!
Proszę mnie posłuchać. Naprawdę nie mamy pani dziecka.
Kłamiesz!
O.
Mów, co z nim zrobiłeś!
O.
Przynieś! O, o, o.
Obawiam się, że popełniliśmy duży błąd, wasza mroźność. Nie dosyć, że nie mamy znaku, to jeszcze pozwoliliśmy na to, żeby Tabaluga nam się wymknął.
O, nie przesadzaj. Nasz mały urwis trochę ci dokucza i to cię złości.
Moglibyśmy już mieć znak i mieć szansę na medalion smoka, zamiast zajmować się maluchem. Uważam, że powinniśmy zostawić e, ten biegający otwieracz do puszek i iść do celu za Tabalugą.
Och, Jakubie, co ty wygadujesz? Gar, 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 gar. Dasz buziaczka papuśnemu bałwankowi? <laughs> Tak. Mm.
Mama!
Tutaj, Grzebciu! Lecę do ciebie!
Tabalugo, ratuj, ratuj! A, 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 a. Dziękuję ci, Tabalugo.
Schowajcie się tutaj. Nie powinna was stąd wyciągnąć. A ja spróbuję odzyskać jej dziecko. Ej. Pani Krokodylowo, proszę! Nie mamy pani dziecka, ale wiem, kto je ma. Postaram się je pani przyprowadzić. Aż tak jest mi pani wdzięczna? Zaraz wracam.
Tu nic nam nie grozi. Jest za duża, żeby tu wejść.
A, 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 ratunku!
O,
Tabalugo, ratuj nas!
Już was mam! Oddajcie mi moje dziecko!
Nie, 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 nie.
naprawdę nie zabraliśmy pani dziecka. Proszę nas zostawić.
Aha. Arktos. Ech.
Tabaluga?
To ty? Ach, ziejąca ogniem zielenino, ten znak jest mój! Zdobyłem go w uczciwy sposób.
To wcale nie znak.
No proszę, a więc nie tylko ja to mówię. E, a nie mówiłem, co?
To tylko niewinne maleństwo i jego mama bardzo się o niego martwi. Zabiorę go do niej. Au! O, mm, ha, ha. Spokojnie, mały gryzoniu. Zachowujesz się dokładnie tak samo jak twoja mama. Chcesz iść do swojej mamy?
<laughs> Widzisz? Ono woli mnie i na pewno woli zostać ze mną, prawda? <laughs>
On nie może na serio myśleć, że ty jesteś jego mamą.
Nie, nie wzrusza cię jego przywiązanie do mnie? Nie zabierzesz chyba tego maleństwa od jego mamusi?
Hmm. Nie, ale i tobie bym tego nie radził.
Naprawdę chcesz powiedzieć, że ona jest większa niż my?
Aha. <laughs> Zastanówcie się.
Ha, ha, ha. No, zrozumiał, że ze mną nic nie wskóra.
E, Proszę posłuchać, wasza mroźność. Moim zdaniem powinniśmy gdzieś zostawić tego gada i jak, i, jak najszybciej oddalić się stąd, jak najdalej.
Och, przecież to my wygraliśmy!
Owszem, ale...
Nie, nie ma żadnego ale jęczy dziobie. Potężny Arktos nie będzie uciekał.
Zaraz okaże się, że jest jeszcze inny Arktos.
Co tam?
Ej, nic nie mówię, wasza najmroźniejsza lodowatość. Ja tylko słucham.
To dobrze i tak trzymaj. No chodź, mój maleńki gryzaczku, słodziaczku. Pójdziemy sobie do naszego lodowego pałacyku. Odpoczniemy sobie w jego chłodnych murkach.
Oj, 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 czuję, że nie wyjdzie nam to na zdrowie.
Iluniu, Grzebciu, jesteście tutaj? Hmm? O.
Tabaluga, jak dobrze, że tu jesteś.
A gdzie jest krokodylek?
Z Arktosem. On nie ma zamiaru go oddać.
I nie wymyśliłeś żadnego podstępu?
Po prostu ten mały jest bardzo przywiązany.
Do Arktosa?
Aha. <laughs> On myśli, że Arktos jest jego mamą.
Arktos, mamą! Tabalugo, lepiej się tu z nami schowaj.
Pani Krokodylowa nie da za wygraną, dopóki nie odzyska dziecka.
To dobrze.
Dobrze? Co w tym dobrego? Ja wolałbym jej już tu nie widzieć.
Coś wymyśliłem. Skoro nie mogę przyprowadzić maleństwa do mamy, przyprowadzę mamę do maleństwa. Hej, hej! Przestań, krokodyle łzy nie pomogą ci odzyskać dziecka.
Oddajcie mi moje dziecko!
Tęsknisz za nim? To sama je odbierz. Co tak wolno? Próbuj mnie złapać. Bo niestety znowu spudłowałaś. Ale nie rezygnuj, w końcu ci się uda i postawię ci lody. Śpiesz się, mamuśku, już niedaleko.
O, o,
O!
Patrzcie, patrzcie, pysio masz prawie jak smok. <laughs> Zębatku, kiedy będziesz przy mnie, nikt nam nie zagrozi. <laughs> No, kim ja jestem? <laughs> Mój syneczek.
Idzie ktoś, kto ma inne zdanie. E, Może jednak powinniśmy zostawić tutaj malucha i e, jak najszybciej dyskretnie się ulotnić.
Co? Śmiesz sugerować, że potężny Arktos ucieknie z pola walki?
Nie, wasza mroźność, nigdy. O, oddaj tego dzieciaka.
Za nic! Chodź tutaj, tutaj, mój kochany, połóż się w swoim gniazdeczku.
A, o, chętnie.
Ach, nie ty! Ty wracaj na swoje miejsce! To dla niego!
Um, przepraszam.
Cicho, cicho, ja miałbym ciebie oddać. O, no, zostań tutaj, pośpij sobie, a mamusia Arktos zaraz do ciebie wróci. <laughs> Jak ty mnie mocno kochasz, no cicho, cicho.
Chodź! Chodź, tu do mnie. Zobacz, kto ma twoją pociechę.
Mów, gdzie jest moje dziecko?
E, dziecko? <laughs> Przykro mi, ale musiała mnie pani z kimś pomylić. <laughs> Jakubie, widziałeś tu jakiegoś małego krokodylka?
Um, nie.
Proszę zobaczyć, nie mamy pani maleństwa. Chociaż spotkałem pewnego smoka i jego przyjaciół. Nieśli jajo, które podobno znaleźli nad rzeką. No smoku, powiedz, że mówię prawdę.
A myśleliśmy, że ktoś je zgubił. Tylko dlatego je wzięliśmy.
I co, mówiłem prawdę? Sama pani widzi, że jestem niewinny. Tam na skale jest pani skarb. Tak, niech się pani z nimi rozprawi. Okrucieństwo zasługuje na karę.
Nie! Zaraz, to wszystko nieprawda! O, o,
o, o, tabalugo, tabalugo!
O, moje maleństwo!
Moje maleństwo, Jakubie, szybko ratuj je. Wyciągnij moje dziecko.
O, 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 straszne!
Dlaczego go nie ratujesz?
E, no nie patrz tak na mnie, ja nie umiem pływać.
Mój skarbie!
O! Proszę bardzo.
O mój skarbie!
<laughs>
O, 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 moje kochane. Dziękuję, Tabalugo. Przepraszam, że atakowałam ciebie i twoich przyjaciół. Dziękuję za uratowanie mojego maleństwa.
No, tak, a mnie to nie. Nie zauważyłaś, że to ja się nim cały czas opiekowałem?
Mm, tak, racja. Tobie to podziękuję z całego serca.
E, nie ma za co. E, a?
O nie, nie. O, nie, nie, nie.
Nie, proszę pani, spokojnie.
O, o, nie, nie. O. <laughs> Cóż, Grzebciu, przykro mi, że nie będziesz pędził na swoim strusiu.
Mnie też. I przykro mi, że Milunia nie będzie tańczyła z łabędziem nad brzegiem stawu w ogrodzie.
No tak, ale nawet jeśli spodziewaliśmy się czegoś innego, to przyznacie, że każdy maluch jest słodki?
<laughs> Tak.
Choć jeszcze mały z ciebie smok.